Siemaneczko, pytacie, dlaczego już nie nagrywam nic o innych narodowościach czy coś, po tym jak tam mnie niby nastraszyli chłopaki z Ukrainy. To nie o to chodzi, że ja się boję czy coś, ja po prostu na razie nie mam tematów. Jak będzie temat, to nagram. Ale zdarzają się groźby różne. Ostatnio też pamiętacie o tym filmiku, co mówiłem, że Romowie siedzą też często na tych socjalach. No to napisał do mnie gościu, zaczął mnie wyzywać i napisał, że mówię tak o nich, a żebym wiedział, jaką opinię mają w Rumunii na temat Polaków. Więc jeśli coś będzie, ja nagram. Ja tam się takich, wiecie, wiadomości, takich różnych tekstów, zastraszań nie boję. Także nie jest tak, że nie nagrywam dlatego, że się czegoś obawiam po tym, jak coś tam mnie zastraszyli, tylko po prostu na razie nie mam tematu. Jak będzie, to będzie kolejny filmik. Tak to wygląda, więc jeśli coś będzie, to na pewno filmik wpadnie.